Jestem pewna. Dużo przeżyłam w swoim życiu. Za dużo. Odbudowa Niemiec trwała aż do lat osiemdziesiątych.
Opuszczone teksańskie magazyny kryją sporo skarbów, które muszą zostać zlicytowane. Dziś w programie. Zaczynacie beze mnie? Nie zniosę go dzisiaj. Nie cierpię gościa. Powodzenia. Wzajemnie przyda ci się. Dziś nie będę miła, a pierwsza oberwie Jenny. U.
Albo ona,
W każdy poniedziałek.
albo Zorro.
Giga Hit.
Wybieraj.
Zorro. W każdy poniedziałek o dwudziestej. Nowość tylko na Antena H D.
I znowu to dziwne uczucie w dłoniach, jakby mrówki chodziły. A rano stopy mnie pieką i czuję milion igiełek.
Te objawy mogą świadczyć o problemach z przewodnictwem nerwowym, na co wpływ może mieć stres. Dlatego sięgnij po Nervaxil Stres, który wspiera funkcjonowanie nerwów i łagodzi stres. Nervaxil to formuła bogata w nukleotydy, pięć witamin z grupy B i ekstrakt z różeńca. Zawiera też melisę dla zmniejszenia napięcia nerwowego. Nervaxil. Bez stresu o nerwy.
Suchość oczu może odciąć cię od tego, co kochasz. Z Hyal-Drop Multi nic cię nie zatrzyma. Opracowany przez ekspertów od zdrowia oka z Bausch and Lomb. Każda kropla zapewnia nawilżenie. Bez konserwantów, z naturalną substancją, która przynosi natychmiastowe ukojenie i trwałą ulgę. Hyal-Drop Multi. Możesz się skupić na tym, co kochasz.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Jeśli chcesz dobrze spać, to wiem, co powinnaś brać. Zdrowy sen, ja to wiem, daje nam Valerin sen. A Śpisz raz, dwa, bo Valerin o to dba. Na noc weź Valerin sen, rzeźko zacznij nowy dzień.
Valerin Sen ułatwia zasypianie i poprawia jakość snu. Zawiera naturalne składniki i nie uzależnia. Valerin Sen. Zdrowa dawka snu.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk. Zrób to sam.
Od soboty w Twoim Lidlu. Akumulatorowa wiertarko-wkrętarka sto czterdzieści dziewięć złotych. Akumulatorowy klucz udarowy sto złotych taniej, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Akumulator cztery amperogodziny Smart sto dwadzieścia dziewięć złotych z kuponem Lidl Plus. Parkside.
Dzień dobry.
Jestem taka zdenerwowana. Sylwester wyszedł z domu i do tej pory nie wrócił.
Słuchaj, najważniejszy jest spokój. Proszę, weź Positivum. Czuję, że on wróci.
Positivum zawiera naturalne składniki, które koją nerwy i pomagają utrzymać pozytywny nastrój.
Sylwester wrócił.
Pozytywne zakończenie, wiedziałam. Pewnie miał coś do załatwienia.
I dziękuję za Positivum. Od razu się uspokoiłam, a kosztuje tyle, co kot napłakał.
Positivum. Oszczędź sobie nerwów.
Od lat cierpię na hemoroidy. Ból jest tak silny, że nikomu go nie życzę.
W zaawansowanym stadium choroby wybierz Proctohemolan. Proctohemolan szybko znieczula i przynosi ulgę nawet w silnym bólu, a jednocześnie leczy hemoroidy poprzez wzmacnianie żył i przyspieszenie gojenia ran. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pomogło mi nawet na silny ból.
Proctohemolan. Bez hemoroidów szybko i na długo.
Problemy ze stawami ograniczają moją pasję.
Ból kręgosłupa wszystko komplikuje. Potrzebuję precyzyjnego leku.
A dla mnie liczy się jego siła.
Najlepiej to połączyć. Teraz jest Opokan Max. Lek bez recepty z maksymalną dawką substancji właśnie na bóle kostno-stawowe i reumatyczne.
Opokan Max trafia w sedno bólu.
Jest tak silny, że działa aż do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Uderzenia gorąca, wahania nastroju, zmęczenie. Co się ze mną dzieje?
To mogą być objawy menopauzy. Wtedy też bardziej się pocimy i tracimy dużo wody, a wraz z nią cenne elektrolity. To może nasilać zmęczenie. Co może pomóc? Klimea Forte Hydro o podwójnym działaniu. Klimea Forte Hydro nie tylko pomaga łagodzić objawy menopauzy, ale też uzupełnia elektrolity. Klimea to idealny sposób, by utrzymać organizm w stanie równowagi.
Klimea Forte Hydro. Menopauza lżejsza niż myślisz.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia.
Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Tak niewiele potrzeba, żeby się zasąsiadować. Wystarczy przywitać swoich sąsiadów, zadbać nie tylko o swoje, docenić pomoc, przechować przesyłkę i podziękować za miły gest. Milka. Przekonaj się, że delikatność smakuje lepiej po sąsiedzku.
Lidlowy przegląd cenowy.
O tym się mówi. Za koszyk piętnastu produktów na grilla w Lidlu zapłaciliśmy mniej niż w Biedronce.
Da się wyczuć atmosferę oszczędzania.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk piętnastu przykładowych produktów na grilla dostępnych w Lidlu i w Biedronce. W Lidlu zapłaciliśmy ponad dwanaście złotych mniej.
Grillowanie? Bez Lidla ani ruszt.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów na grilla w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Mamo, ona mi zabrała.
Który lepszy?
Jestem taka zestresowana, proszę daj mi spokój.
Weź Probiokalm, jestem spokojny, że ci pomoże.
Probiokalm pomaga zmniejszyć napięcie, wspiera pozytywny nastrój.
Zawiera roślinne składniki, a do tego...
Bakterie probiotyczne? A tego nie rozumiem.
Wiesz, gdzie twój organizm wytwarza substancje wpływające na dobry nastrój?
Nie.
W jelitach. A suplement diety Probiokalm?
Zawiera probiotyk w celu uzupełnienia mikroflory jelit. Dzięki Probiokalm będę oazą spokoju.
Probiokalm. Pełen spokój.
Masz objawy obniżonego nastroju? Ten człowiek ma sposób, by postawić cię na nogi. Genialne metody medycznego Sherlocka Holmesa.
Dla pacjenta w dwójce.
Doktor House. W każdą sobotę od dwudziestej. Nowość na Antena H D.
Tak mi źle, tak mi źle, tak mi szaro, tak mi szaro.
Nowość. Złote czasy telewizji.
Gęś była żywa. Nie pieczona, tylko żywa. Normalna, prawdziwa, żywa gęś.
Jak ktoś jest pechowcem, to jest.
W Sandomierzu już wszystkich wymordowali.
To było ustawione.
Nie było ustawione.
No nie robi się już takich historii.
Nie.
W każdą niedzielę od jedenastej piętnaście. A premierowe odcinki zawsze o dwunastej dziesięć. Tylko na Antena H D.
Jeśli chcesz dobrze spać, to wiem, co powinnaś brać. Zdrowy sen, ja to wiem, daje nam Valerin sen. A śpisz raz, dwa, bo Valerin o to dba. Na noc weź Valerin sen, rzeźko zacznij nowy dzień.
Valerin Sen ułatwia zasypianie i poprawia jakość snu. Zawiera naturalne składniki i nie uzależnia. Valerin Sen. Zdrowa dawka snu.
Uderzenia gorąca, wahania nastroju, zmęczenie. Co się ze mną dzieje?
To mogą być objawy menopauzy. Wtedy też bardziej się pocimy i tracimy dużo wody, a wraz z nią cenne elektrolity. To może nasilać zmęczenie. Co może pomóc? Klimea Forte Hydro o podwójnym działaniu. Klimea Forte Hydro nie tylko pomaga łagodzić objawy menopauzy, ale też uzupełnia elektrolity. Klimea to idealny sposób, by utrzymać organizm w stanie równowagi.
Klimea Forte Hydro. Menopauza lżejsza niż myślisz.
Zakupy robię tu. Wszyscy idą do Lidla po super okazję na Dzień Mamy. Spraw jej radość wyjątkowym prezentem. Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Wszystkie aromatyczne kawy Tchibo i Eduscho, drugi tańszy produkt sześćdziesiąt procent taniej. I wszystkie praliny, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Miksuj dowolnie. A dodatkowo od soboty bukiet trzynastu róż w różnych kolorach. Tylko siedem czterdzieści dziewięć przy zakupie dwóch.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Nintendo Switch dwa z kontrolerami Joy-Con dwa, które mocuje się w mgnieniu oka i dużym, wyrazistym ekranem o wysokiej rozdzielczości. Używaj każdego kontrolera Joy-Con dwa jako myszki. Czatuj z przyjaciółmi i rodziną i zobacz ich twarze podczas rozgrywki. Zupełnie nowa gra serii Mario Kart. Wszyscy razem.
Pasję.
Ból kręgosłupa wszystko komplikuje. Potrzebuję precyzyjnego leku.
A dla mnie liczy się jego siła.
Najlepiej to połączyć. Teraz jest Opokan Max. Lek bez recepty z maksymalną dawką substancji właśnie na bóle kostno-stawowe i reumatyczne.
Opokan Max trafia w sedno bólu.
Jest tak silny, że działa aż do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie całą dobę.
Ból, pieczenie, swędzenie w tych okolicach to często pierwsze objawy hemoroidów. Nie lekceważ ich, bo choroba może się rozwinąć. Od razu zastosuj Proktohemolan o podwójnym działaniu. Proktohemolan szybko znieczula i przynosi ulgę nawet w silnym bólu, a jednocześnie leczy hemoroidy poprzez wzmacnianie żył i przyspieszenie gojenia ran. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Proktohemolan. Bez hemoroidów szybko i na długo.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia.
Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Duda! Pyszny kurczak, polski smak. Duda, Duda. Złóż kanapkę tak jak chcesz. Duda, Duda Day.
Kup plasterki lub inne produkty marki Duda i wygraj w loterii ze smakiem. Wejdź na dudaloteria kropka p l.
Dzień dobry.
Jestem taka zdenerwowana. Sylwester wyszedł z domu i do tej pory nie wrócił.
Słuchaj, najważniejszy jest spokój. Proszę, weź Positivum. Czuję, że on wróci.
Positivum zawiera naturalne składniki, które koją nerwy i pomagają utrzymać pozytywny nastrój.
Sylwester wrócił.
Pozytywne zakończenie, wiedziałam. Pewnie miał coś do załatwienia.
I dziękuję za Positivum. Od razu się uspokoiłam, a kosztuje tyle, co kot napłakał.
Positivum. Oszczędź sobie nerwów.
Zaprosił mnie na randkę.
Dokąd?
Pisze, że będę zachwycona, bo tam jest cudownie, przestronnie, rewelacyjne jedzenie i super obsługa i codziennie sprzątają, że aż lśni.
Do Lidla?
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. O czystość dbają, porządek mają.
Bo jak czystość, porządek i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Mamo, ona mi zabrała.
Który lepszy?
Jestem taka zestresowana, proszę daj mi spokój.
Weź Probiokalm. Jestem spokojny, że ci pomoże.
Probiokalm pomaga zmniejszyć napięcie, wspiera pozytywny nastrój.
Zawiera roślinne składniki, a do tego...
Bakterie probiotyczne? A tego nie rozumiem.
Wiesz, gdzie twój organizm wytwarza substancje wpływające na dobry nastrój?
Nie.
W jelitach. A suplement diety Probiokalm?
Zawiera probiotyk w celu uzupełnienia mikroflory jelit. Dzięki Probiokalm będę oazą spokoju.
Probiokalm. Pełen spokój.
A ja znów jak wół po godzinach.
No to złap lepszą pracę zarobi.
O, ta wygląda na wypas.
No i teraz jest byczo.
Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.
Byku.
Suchość oczu może odciąć cię od tego, co kochasz. Z Hyal-Drop Multi nic cię nie zatrzyma. Opracowany przez ekspertów od zdrowia oka z Bausch and Lomb. Każda kropla zapewnia nawilżenie. Bez konserwantów, z naturalną substancją, która przynosi natychmiastowe ukojenie i trwałą ulgę. Hyal-Drop Multi. Możesz się skupić na tym, co kochasz.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
I found this glide cycle thing in my locker. I have no idea if it works or even if I have all the pieces.
Znalazłem dziwny, jednokołowy rower w mojej skrytce.
So hopefully the good people at Oak Cliff Bicycle Company can help me out.
Nie wiem, czy działa. Mam nadzieję, że dobrzy ludzie z Oak Cliff mi pomogą.
I brought you something, hoping that me and you together could figure it out.
Damy radę to złożyć.
Sure, we can do that. Start throwing things together.
Chyba tak.
Hold that for you.
Potrzymam.
This is gonna probably go to the top.
To idzie na górę.
What do you think?
Where's the kickstand on this thing?
Co ty na to? Gdzie podnóżek?
Uh, that goes right along with where were the pedals, because I couldn't find anything on it.
Tam, gdzie pedały. Nie znalazłem.
Well, it looks like an early version of the bicycle.
To wczesna wersja.